Cześć, z tej strony Mateusz Gawron. Dzisiaj będzie vlog o tym, jak zadbać o czystość perkusji, o to, żeby ona była ładna, żeby lakier nie miał smug, żeby nie było na nim kurzu. Jak sobie z tym poradzić? Jeśli chodzi o samą perkusję, to pomoże nam w czyszczeniu perkusji coś takiego, to się nazywa kurzawka. Ogólnie jeśli poszukacie na Allegro czy na jakichś innych serwisach, jakichś sklepach czegoś do czyszczenia kurzu, to wyświetlą Wam się tego typu przyrządy. One działają w taki sposób, że jest mnóstwo takich cienkich włosków i to zbiera kurz. Jak to się sprawuje? No bardzo dobrze ogólnie. Dlaczego polecam akurat kurzawkę? Kiedyś czyściłem perkusję normalnymi szmatkami, troszkę wody i w ogóle. No i niestety nie zawsze się dało dotrzeć we wszystkie miejsca, bo na przykład jak są śruby montowane, jakieś lugi, to tam ciężko było nieraz dotrzeć tą szmatką. No i druga rzecz, że te wszystkie metalowe elementy plus kontakt z wodą, no to wszystko sprawiało, że po pewnym czasie pojawiły się na przykład drobne ogniska rdzy. Także taka kurzawka wydaje mi się jest lepszym rozwiązaniem. Jeśli chodzi o czyszczenie zestawu, to po prostu czyścimy do skutku. Oczywiście kurzawką nie da się doczyścić jakichś smug, które nam zostały z poprzedniego mycia, także to musimy sobie poradzić inaczej. Na przykład chusteczkami do okularów można takie jakieś tłuste smugi sobie z nimi jakoś poradzić. A jeśli chodzi o takie normalne zabrudzenia właśnie w stylu kurz, to wszystko można właśnie tą kurzawką rozwiązać. Zaraz zresztą pokażę, jak wygląda perkusja przed czyszczeniem, jak wygląda perkusja po czyszczeniu. Ona stała przez kilka miesięcy nienakryta, bo ja teraz gram na innym zestawie, także zobaczycie, jak to wygląda. Warstwa kurzu nie była może jakaś duża, ale efekty po czyszczeniu są fajne. Taka dodatkowa informacja logiczna jest taka, że najlepiej czyścić ten zestaw od góry do dołu. Po prostu, żeby najpierw zmiatać z tomów czy z talerzy, bo talerze oczywiście też możemy przejechać. Nie musimy je jakąś szmatką czyścić, wystarczy przejechać po prostu po talerzu i ta, ta warstwa kurzu, która się tam nagromadzi, szybko zleci. Tak samo możemy odkurzać membrany. Oczywiście raz na jakiś czas membrany także możemy przetrzeć wilgotną szmatką, może bez jakichś detergentów, tak mi się wydaje, że nie, nie trzeba tutaj pchać jakiejś chemii. Dzięki temu one dłużej będą no, po prostu czyste, bo po pewnym czasie pojawiają się zabrudzenia, ten kurz wgniatamy pałeczkami. Czy to się da uniknąć? No do końca pewnie nie, ale ogólnie na pewno takie krótkie zadbanie o ten zestaw zwróci nam się w postaci takiego estetycznego widoku na co dzień. Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!